Mamy całkę oznaczoną od minus 1 do 3 z takiej funkcji po dx. Oznaczoną są granice całkowania. Oczywiście nikt nie powiedział, że te granice muszą być dodatnie, może być jedna ujemna. Co się robi? Urywa się liczenie całki tej oznaczonej, tutaj równa się 3 kropki, 3 kropki, bo będę później wracał do tego. I na boku liczę to, czyli liczę taką zwykłą tą całkę nieoznaczoną, zwykłą tą całkę, jakie się liczyło do tej pory, przed całkami oznaczonymi. Jak tu należy działać? Przypominam sobie z własności całek nieoznaczonych, że całkę z dodawania można było rozbić na dwie całki, czyli całka z pierwszego będzie plus całka z drugiego, oczywiście do obu dopisuję dx. Całka z x kwadrat dx, elementarnego i chyba najczęściej wykorzystywanego wzoru na całki, który masz we wzorach na całki. Jej wynik to będzie 1 trzecia x do trzeciej. Pozwoliłem sobie od razu ją policzyć, tak? Te n w tym wzorze jest równe w tym przypadku 2, czyli tam gdzie jest n plus 1 to będzie 2 plus 1 i to jest 3. I tutaj będzie też n plus 1, czyli 3. Czyli całka z x kwadrat dx to jest 1 trzecia x do trzeciej z elementarnego wzoru na całki, plus całka z dx to jest też z elementarnego wzoru na całki, to jest plus x. I dopisuję jeszcze plus c. I to jest wynik całki nieoznaczonej. Nieoznaczonej. Mogę go podkreślić. To jest jakby to o. Tak? Teraz się wracam do trzech kropek i w ten wynik będę musiał wstawić dwie liczby, trójkę i minus jedynkę. Żeby to jakoś estetycznie wyglądało, to się bierze tak robi. Równa się pisze, bierze się nawias kwadratowy, będę tak robił. W nawias kwadratowy wpisuję ten wynik, pomijając stałą c. Ta stała c i tak tam się zredukuje, nawet gdyby ją tu wrzucić. Czyli ją pomijamy, tak? Pionowa kreska, górna granica całkowania do góry, czyli trójka, dolna do dołu, czyli minus jedynka. I teraz w ten nawias kwadratowy wpisuję najpierw trójkę, a później minus ten tutaj i wpisuję dolną granicę całkowania minus jedynkę. Najpierw trójkę za x, czyli będzie 1 trzecia, później za x idzie trójka, czyli 3 do trzeciej plus 3. Prawda? Za x wrzuciłem górną granicę całkowania, trójkę. Później minus, zawsze tu jest minus, uwaga, minus zawsze będzie, tak? To stwierdzenie Newtona-Leibnitza. Otwieram znowu nawias i teraz w miejsce x wstawiam dolną granicę całkowania, czyli minus 1, czyli będzie 1 trzecia, za x wstawiam minus 1 do trzeciej, plus minus 1 to już nie pisałem, tak? Za x minus 1 trzeba wstawić, od razu pyknąłem minus 1. No i w ten sposób tutaj mam liczbę, tylko będę musiał ją pozamiatać do końca. No to tak, 3 do trzeciej to jest 27, to dałem tutaj, plus 3 przypisałem, minus, przypisałem nawias kwadratowy, minus 1 do trzeciej to jest minus 1, minus 1 będę miał coś takiego, prawda? 3 i 27 się skraca na 3, tak? Czyli to będzie 9 plus 3 w tym pierwszym nawiasie, a w drugim minus 1 trzecia razy minus 1 to jest minus 1 trzecia i minus 1.
Ruszam dalej. 9 plus 3 to 12. Ten nawias kwadratowy już pominąłem. A tutaj co zrobiłem? Z tym minusem wjechałem jakby w nawias. Czyli zmieniłem znaki w nawiasie. Minus i minus dał plus, czyli plus 1 trzecia, minus i minus daje plus, czyli plus 1. 12 plus 1 trzecia plus 1 z podstawówki 13, 1 trzecia. 12 plus 1, 13 i plus jeszcze 1 trzecia. Powtórzmy jeszcze raz króciutko, co trzeba zrobić, żeby rozwiązać całkę oznaczoną, czyli taką z granicami całkowania. Najpierw policzyć zwykłą, urwać ją, policzyć zwykłą nieoznaczoną, policzyć, policzyć, policzyć. To nie zawsze będzie takie prościutkie jak tutaj. A później do wyniku tej oznaczonej, tej nieoznaczonej, tak, wstawić dwie liczby tu w taki sposób. Ten wynik wziąć na nawias kwadratowy, wstawić do tego wyniku dwie liczby, porachować jeszcze na końcu te liczby i wychodzimy zawsze na jakąś liczbę. Wynikiem całki oznaczonej jest zawsze liczba. Jaką ona ma, co ona oznacza, no to tam później sobie powiemy w następnych lekcjach. Ale tu się no, zadowolimy samym wynikiem. Bardzo proste, prawda?